Witam w lany poniedziałek. U mnie polało <laughs> na ogrodzie. Zapowiadają, właśnie się teraz przyjaśni, zapowiadają -1, odczuwalny -5. A więc czas iść coś ponakrywać. Tutaj mam lilię. Dzieciaki wysokie. To nic, będziemy nakrywali. A tu po nich kwitnie pragnia syberyjska. Kwiatki ma jak poziomki. Listki variegata. Przebarwienia mają, znaczy no jeszcze się nie pojawia. O, jest, już się pojawiają. Barwinek variegata. Tu nam zaczyna wychodzić Iris Dark. Listki ma ciemne, czarne. Także na guncie będzie trzeba coś położyć solidnie, bo już jest duża. Idę pokażę wam, jaki ładny... O, nawet mleczyk mamy. Ha! Mleczyk jest. Epimedium. Idziemy zobaczyć na pigwowce, bo chyba zakwitły. Ciekawe jak one, czy wytrzymają ten przymrozek. Judaszowiec też już ładny. Już też niebawem puści. Zakwitnie. Niebo się przyjaśnia. Przymrozi. Dobra. Idziemy. Pigwowce mam tam za bramą. Idziemy do nich. A więc tak, pigwowiec o białych kwiatkach. Strasznie mi tu poniszczyli, jak kopali kanalizę, ale uważali chłopaki. Pomarańczowe kwiaty. Tam są pomarańczowe większe i różowe. Ten ma bardzo dużo owoce. Mam taki pas krzewów. Pęcherznica duża. Już też by trzeba było ją przyciąć. Idziemy szykować, nakrywać. O, już floksy nawet zaczynają kwitnąć.
Także idziemy szukać doniczek. Będziemy nakrywali. Ptaszki śpiewają. Porzeczka krwista rozkwitła. Widzicie? Biały barwinek widzę kwitnie. I mleczyk. To jest barwinek większy major. Kolor kwiatków ma biały. Tu kret rył, ale barwinek variegata o pełnych kwiatkach. Jeszcze się nie rozwinął, widzę. Tu mam kaczeńców dużo i tu mamy forsycję variegata. Kwitnie. Listków jeszcze nie widać. Łódka. Żywokost łaciaty variegata. Śliczne ma liście. Będzie duży. Kolejny barwinek. Szafirki. Tu mam ten gatunek, a tu mam taki gatunek o listkach sztywnych, które wychodzą razem z kwiatami. Kolejny krzew, tylko zawsze zapominam, jak on ma na imię. Muszę znaleźć, bo mam gdzieś podpisanego. Czarpatka wychodzi.
Tam wychodzi nam stepowiec. Mamuśka mi zginęła, dobrze, że się ten uchował. To jest z nasion. Sam się zasiał, wzięłam, przepikowałam. No i pełno kaczeńca. A tu nam się ukazuje floks kanadyjski. Ma ładne białe kwiatki. No i berberys. Miłego lanego Wam życzę. Cześć!